Was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer.
Takim Nie chciałam cię denerwować,
Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was poradnik, jak się prawidłowo twerkuje dla mojego widza Zbaranego. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie.
Proszę wam pokazać dokumenty. Ale
Pozdrawiam mniejszą Gruchole, pozdrawiam Dendryda, pozdrawiam Granytrę, pozdrawiam Zbaranego, pozdrawiam Sakretiwę, pozdrawiam Alanka Szczurka, pozdrawiam Kinga Górską, pozdrawiam Sebastiana Antczaka, pozdrawiam Jakuba Szewczyka, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Dobrowola, pozdrawiam Robaniniego Szotę, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Elowetu Ziomale na kółkach, pozdrawiam Golfa Wulkanowego i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni.
Zapoznaliśmy się z kwestią maili wysyłanych do byłej żony. Były obrzydliwe, tylko przemknięcia się nad mocnym wiadomości. Jestem głupia, brzydka, beznadziejna. Nie jesteśmy warta tego, żeby cię przyłożyć. Jesteś trudny. Uwierz mi, Twierdził, że jest dziki, że dla nikogo nic nie znaczy, że wyznaje sobie rację. Jeżeli tak się traktował w trakcie małżeństwa, to nie dziwię się, że
No dobra, to teraz pokażę wam poradnik, jak się prawidłowo twerkuje.
No dobra, to jedziemy tam na miejsce, może się tam czegoś więcej dowiemy, go zbiorą. No ale dlaczego nie powiedziałeś dyżurnemu, że podejrzewamy, kto za tym stoi?
Widzicie? Tak się twerkuje. Ruszacie pupą w rytm tańca i twerkujecie.
Nie poinformowałem oficjalnie dyżurnego o naszych przypuszczeniach, bo wciąż były to jednak przypuszczenia.
Jak ptaszki, które wyemigrowały daleko do Afryki w tym roku.
Chciałem mieć sto procent.
O tak właśnie tańczycie. Ło, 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 ło.
I co, macie go, czy stoi nadal przypięty do drzewa?
No i to koniec. Jeśli wam się podobał ten, ten jakże przefajny poradnik z prawidłowym twerkowaniem, to wiecie co robić.
Widzę, że pani tylko nad państwem Rotewicz przebywał pan Rostkowski. Szefa biura policji powinien zostać informowany. Wszystko ujawnił na swoim profilu.
Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno.
Skończyły się akcje i rozmawialiśmy z nim.
Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer.
Jak zwykle wszystkie rzeczy wyparł. Wie pan co, może zanim zakończymy tę rozmowę, to chcielibyśmy się jeszcze raz rozejrzeć po laboratorium.
No i co?
Ale myślę, że wszystko już jest jawne.
Ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi.
Co tu chcecie sprawdzać? Możemy?
Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka.